No nie! Cholera, chciałem zdjęcie zrobić. Spokój. Ach, jak poradzić sobie z legendarnym bąblem? O, w taki sposób. Trochę klepiesz, mój drogi, ale jest szansa na szympansa. Ale skąd masz tyle H P? Dobra. Trzeba uważać na jego ataki, ale ma chyba powtarzalne. No. No tam to jest A O E, więc nie mogę z bliska go bić. Bo to się źle skończy. Dobra, nie, nie jest źle. Legendarny bąbel. <laughs> Przestań. Ale jak często używa tych ataków. Wow, jestem w szoku. Nie jesteś taki groźny, jak się wyda, na jakiego wyglądasz. <laughs> Ała. Dobra, jednak jesteś groźny. <laughs> No dobra, legendarny bąblu. Na początku mnie zaskoczyłeś. Teraz się nie dam. Mogę go trafić, tak? <laughs> Mogę. Cię wyleczę. <laughs> Trochę zabawne, jak z nim można walczyć. <laughs> Trochę mi to zajmie, ale dam radę. Au. Dobra, nie spodziewałem się, że to aż tyle zada. Schowajmy się tak i się wyleczmy. Okej. <laughs> Okay. Nie mogę dostać od niego obrażeń. Może tak będzie lepiej. <laughs> Full focus teraz. Nie będę za bardzo gadał. <laughs> No to wyszedł mi ten full focus. Dobrze więc. Rozpoczynamy naszą zabawę ponownie znowu bąbel. Kurde, muszę co chwilę unikać. On co chwilę ataki wykonuje. To jest ten problem. Nie ma jakiegoś takiego, żeby się zatrzymał. No widać, zrobię mu może dwa ataki. Trzeba unikać tylko. Może teraz trochę dłużej, okej. Muszę uważać, za daleko nie mogę odbiec. O, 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 uwaga, o! Dobra, jest git. <laughs> O, rada, ale to będzie męczące, ale da radę go zrobić. Dobra, bijemy. Uciekamy. Bijemy. <laughs> Uciekamy. Ech, ciekawa walka. <laughs> Podejście dwa, ciosy, dobra, no dwa, bo trzeciego nawet nie trafiam. I powtórka. <laughs> Ła! Luna, ty trollu. Nie wiem, jak ja nie oberwałem, ale powinienem. O nie, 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 nie. Dobra, tu muszę uciec. To jest najbezpieczniejsze. Stawiam, że to bardzo szybko, no właśnie, podąża za mną. No znowu? Pokój się z tym. <laughs> Prosto w oczy. A. Znowu to! <laughs> Patrzcie, jak zmienił taktykę. O, teraz ładnie, idealnie. <laughs> O, oj, pomyliłem się. Myślałem, że do góry podnosi rękę.
Pompę. Hydropompę. Jak Blastoise. <laughs> Wow, jak close było, <laughs> że się zatrzymałem. Gdzie się podziały tamte krity? O, są. Dobra, jedna czwarta H P już mu zeszła. Jeszcze troszeczkę, byle się nie zagadać, nie zrobić jakiegoś faila. Znaczy, on co chwilę do przodu bardziej wychodzi, poza tą swoją strefę. Trzeba uważać, żeby mnie nie zaskoczył. Staram się być teraz bardziej śmiały i bić mu cztery ataki niż e, trzy, ale boję się, że to się źle skończy. Wiesz co, przeszkadza mi to, że on coraz bardziej bliżej się mnie znajduje, bo boję się, że jakoś się zmieni siła rażenia tych kropel, które wystrzeliwuje. A już jest połowa. Nie, jeszcze nie. Jeszcze kawałek. Ale powoli mu schodzi to H P. Dobrze, że mam normal ataki na ósmym poziomie. <laughs> A jakbym z innym żywiołem, to by było pewnie łatwiej, bym mógł jeszcze skille używać. Się chować za filarami. Jeszcze tarczę bym dostawał. O, o. Za bardzo go gdzieś spycham, a to może źle się skończyć dla mnie. <laughs> Jak to jest, że on tam schodzi? Idź w drugą stronę, stary! To się źle skończy zaraz przez to, że go tak spycham. Gdzie ty idziesz? Wiecie, co by było zabawne, jakby się zresetował. <laughs> To jest bardzo zła sytuacja. Patrzcie, gdzie go waliło. <laughs> To źle świadczy. Aha, uderzył w... Nie, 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 to się... <laughs> Nie mogę. O, o, nie, nie, nie. Mam nadzieję, że tak wysoko... <laughs> Okej. A, zrobiłem sobie ułatwienie albo utrudnienie. Nie wiem, jak to określić za bardzo. On uderza... <laughs> W ziemię jeszcze się oddala. Tylko mi się zresetujesz. Tylko mi się zresetujesz, to się wkurzę. <laughs> Tak dziwnie wygląda, jak te kulki odlatują w różne strony. To może dasha nie będę musiał robić, choć... O, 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 strach. Dobra. To jest niebezpieczne, co on teraz zrobił. Patrzcie, jak on się oddalił, patrzcie. <laughs> No spod porta podejdziemy. Gdyby tu była statua siedmiu, pomyślcie sobie, że mógł się leczyć. <laughs> Super. Dalej, dalej odejdź. Jeszcze. <laughs> Jestem ciekaw, czy można by było go zlurkować właśnie do Fontaine'a. <laughs> Do stolicy. Mm. To jest myśl. To jest myśl, moi drodzy. A, teraz zmienię taktykę, tylko strzela bąblami we mnie. Aha. Aha. Aha!
<laughs> Nie no, o tym mówiłem. O tym mówiłem, że on się kurna zresetuje. I co? Zresetował się. No co za paruwa, no nie wytrzymie. A, muszę go od początku robić. A, agresja. No nie wiem. Staram się, żeby odchodził od tej krawędzi, a ten coraz bliżej się do niej zbliża. To mi się nie podoba. I to w zupełności, bo się powtórzy. A ja nie chcę, żeby to się powtórzyło, co było ostatnio. Dramat, to jest dramat, co tu się wydarzyło. I to dwa razy. I w taki sam sposób. On po prostu zaczął spadać. Sam z siebie. Dlatego próbowałem trzymać, nie wiem, na środku, a ten... Nie, ja se pójdę w tę stronę. I se poszedł balon. Kurde, bąbel jeden. Patrzcie, on już nic nie robi i on ucieknie. On ucieknie już. Chyba że go z... W drugi raz! Kurna chojo! Oh. No i... Jak? Jak go ubić? No jak on mi... Patrzcie, pokażę wam, jak go bije. Ja go biję idealnie tutaj. On cały czas jest tutaj. I nagle idzie tak w tę stronę i zjeżdża. <laughs> Po prostu już mnie krew zalewa. Gdyby się raz to zdarzyło, okej, to, to było zabawne, ale za drugim razem to już... Ech. Nie, nie będę greedy. Nie będę greedy. Nie. Dawaj. Uuu, rany. W końcu, ale że dwa razy mi zleciał aż tam, to jestem w szoku. Tutaj w ogóle tego kręgu nie ominął, a tutaj to nie wiem. Był tutaj, później se poleciał tutaj nagle. Okej, tutaj to rozumiem, mógł spaść, ale że kurna stąd. O, masakra, ale udało się. O, udało się. Jeszcze nie, nie pełni ulepszoną luną. <laughs> O, warto było, dobra.